Dzień dobry. Witam Was w pierwszym odcinku poradnika o wideorejestratorach. Mam w planach zrobienie kilka takich odcinków, gdzie omówię najważniejsze cechy czy też funkcjonalności związane z wideorejestratorami, co pomoże Wam w wyborze odpowiedniego wideorejestratora. Dziś zaczniemy od rozdzielczości. Sprawdzimy, jakie są dostępne i czy zawsze warto wybrać i płacić za tą największą, najwyższą. Jakie wiążą się z tym korzyści i ograniczenia. Kamery samochodowe o rozdzielczości 720 pikseli i mniej to już zdecydowanie rzadkość, unikat. Obecnie w samochodowych wideorejestratorach najczęściej można spotkać rozdzielczości typu Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli, QHD często nazywane jako 2,5K, czyli 2560 na 1440 pikseli oraz UHD oznaczone jako 4K, 3840 na 2160 pikseli. Standard Full HD, co można rozwinąć i przetłumaczyć jako pełna, wysoka rozdzielczość, wydawał, a nawet ciągle wydaje się wystarczający. Ten materiał nagrywam właśnie w tej rozdzielczości i myślę, że niczego tu nie brakuje. Ale obecnie wiele kamer oferuje już rozdzielczość 2,5K oraz 4K. W przypadku samochodowego wideorejestratora to nie jest taki głupi pomysł, bo czasem trzeba odczytać czy dojrzeć naprawdę drobne szczegóły na nagraniu. Czasem słyszę taki argument, po co Ci 4K, skoro Twój monitor czy telewizor wyświetla tylko Full HD. No ale właśnie chodzi o możliwość cyfrowego zoomowania, powiększania części obrazu, aby coś odczytać. Gdy mamy 4K, to jest z czego powiększać. Zatem czy warto zawsze stawiać na wideorejestrator z możliwie najwyższą dostępną rozdzielczością? Oczywiście, niekoniecznie. Niestety wyższa rozdzielczość to nie tylko same zalety. Na przykład wideorejestratory 4K będą sporo droższe od tych Full HD czy nawet 2,5K. U nas w Hadron najtańsza kamera Full HD kosztuje obecnie 209 zł, a 4K to już wydatek 757 zł. Mam na myśli tylko te na przód, no i listopad 2022, kiedy to nagrywam. Nie mam bladego pojęcia, ile będą kosztowały, kiedy będziesz to oglądał.
Inflacja zejdzie w przyszłym roku do poziomu gdzieś tam 6, 9 powiedzmy, 9, a wzrost będzie 2, ponad 2. Może 1,5, no.
Kolejna kwestia to taka, że pliki z nagraniami zajmą więcej miejsca, więc na karcie pamięci mniej zarchiwizujemy. Na karcie 64 GB zapiszemy średnio około 9,5 godziny nagrań w rozdzielczości Full HD, 5,5 godziny w rozdzielczości 2,5K i tylko 3,5 godziny w rozdzielczości 4K. Oczywiście na to, jak wiele będzie w cudzysłowie ważył plik wideo, ma wpływ to, jak bardzo dynamiczny obraz jest rejestrowany i w jakim kodeku. Wiadomo, obraz bardziej statyczny czy nagrywany na nieoświetlonej drodze zajmie mniej miejsca od obrazu nagrywanego w dzień między budynkami czy między drzewami.
Niemniej można przyjąć, że na karcie pamięci zmieścimy przynajmniej dwa razy mniej materiału 4K od tego Full HD, więc jak zależy Ci na maksymalnie długim czasie archiwizacji, to raczej nie celuj w 4K. Można szukać wideorejestratorów, które oferują 4K i obsługują pojemne karty pamięci 256 czy 512 GB. Tyle, że karty pamięci o tych pojemnościach są stosunkowo drogie. Idąc dalej, w gorszych warunkach oświetleniowych obraz z kamery 4K będzie raczej ciemniejszy od obrazu z dobrej kamery Full HD. Chodzi o wielkość pikseli na matrycy. Matryce o większej rozdzielczości mają mniejsze piksele, ponieważ musi się tam ich więcej zmieścić. A co za tym idzie, na każdy piksel przypada mniej światła. To, co tu mówiłem, to w domyśle miałem wideorejestratory z jednym obiektywem na przód. Jeżeli chodzi o kamery dwukanałowe czy trzykanałowe, to ja jeszcze nie spotkałem 2x4K czy 3x4K. Na naszych półkach dostępne są wideorejestratory dwukanałowe na tył, przód, gdzie ta przednia, jeżeli jest w rozdzielczości 4K, to tylna w zależności od modelu jest o rozdzielczości Full HD lub 2,5K. Podsumowując, jeżeli budżet na to pozwala, a kamera obsługuje pojemne karty pamięci, to warto postawić na 4K. Świetnym kompromisem są kamery 2,5K, które dziś w naszej firmie są najpopularniejsze i często je polecamy. Oczywiście, jeżeli szukasz budżetowego rozwiązania, to kamery Full HD też dają radę i z pewnością nagrają użyteczny materiał, tak jak mam nadzieję to wideo nagrane właśnie w rozdzielczości Full HD. Na dziś to tyle. Zapraszam na kolejne odcinki poradnika o samochodowych wideorejestratorach, a po sprawdzone i przetestowane kamerki na sklephadron.pl. Trzymajcie się, do następnego, cześć!